W co właściwie grają Niemcy od tylu lat? Ponieważ z jednej strony są jakby Angela Merkel jakiś czas temu powiedziała, że islam jest jakby spójny z Niemcami, tak coś w takim tonie powiedziała. Blokowała wszelkie marsze przeciwko islamowi na Niemczech, czyli z jednej strony oni jakby propagują przyjmowanie uchodźców, z drugiej strony nie chcą, bo jeżeli dzielą na różne państwa w Europie i próbują ich wepchnąć do Polski, to pokazuje, że oni tak naprawdę ich też nie chcą, więc oni stanowią jakiś problem. Więc o co tam chodzi? Czy to nie jest tak, że Niemcy od paru, kilkunadziesięciu lat kręcą, brzydko mówiąc, na siebie bat?
Wie pan, próby logicznego wyjaśniania niektórych problemów politycznych są zawodne. Polityka nie zawsze kieruje się logiką i nie zawsze jest racjonalna. Czasami ludzi ogarnia szaleństwo, którego niczym nie można wytłumaczyć. Jeżeli czymkolwiek można to wytłumaczyć, postępowanie na przykład pani kanclerz Merkel, to tym, że ona w przeszłości była działaczką FDJ, jeszcze jak była w NRD. Obecnie mamy do czynienia w Europie Zachodniej, również w Niemczech, i pani kanclerz Merkel nie jest tutaj wolna od podejrzeń. Mamy do czynienia z rewolucją komunistyczną w pełnym natarciu. Przy użyciu instytucji państwowych, przy użyciu instytucji Unii Europejskiej. Nas jedna rzecz tylko dezorientuje, że ta rewolucja komunistyczna nie jest prowadzona według strategii, którą my znamy, to znaczy według strategii bolszewickiej, tylko według strategii alternatywnej, zaproponowanej jeszcze w latach 20. przez takiego włoskiego komunistę Antoniego Gramsciego. I Antoni Gramsci stwierdził, że głównym polem bitwy rewolucyjnej powinna być sfera kultury. Zatem na pierwszy plan, tak jak na przykład w strategii bolszewickiej, na pierwszy plan wysuwała się gwałtowna zmiana stosunków własnościowych, potem masowy terror i masowe duraczenie, to tutaj na plan pierwszy wysuwa się masowe duraczenie, które się dokonuje przy pomocy takiej piekielnej triady państwowego monopolu edukacyjnego, mediów i przemysłu rozrywkowego. Stąd tak dużo idiotów jest. I celem tej rewolucji komunistycznej jest między innymi zniszczenie cywilizacji łacińskiej, a w tej sytuacji import setek tysięcy, może nawet milionów ludzi obcych cywilizacyjnie i kulturowo jest znakomitym narzędziem do tego celu. Ja 40 lat temu trochę mieszkałem we Francji i wtedy była zupełnie inna sytuacja. Przybysze z północnej Afryki, na przykład Arabowie czy Senegalczycy, chcieli się zintegrować ze społeczeństwem francuskim, chcieli zostać Francuzami.
Teraz już mowy o tym nie ma. Oni cywilizacją łacińską, cywilizacją europejską pogardzają. Dodatkowym jeszcze czynnikiem jest to, że o ile jeszcze w przeszłości, no nie mówię 40 lat temu, bo to już nie, ale powiedzmy 200 lat temu Europa była jeszcze chrześcijańska, to teraz już nie jest. To teraz już nie jest. Muzułmanie się nie zmienili, oni zawsze tacy byli, natomiast Europa się zmieniła. Europa w tej chwili jest zdechrystianizowana i nie ma żadnego moralnego oparcia, żeby jakiś opór stawić w razie czego tej napierającej cywilizacji muzułmańskiej. I Europa sama się doprowadziła do stanu bezbronności. W tej sytuacji zaimportowanie sobie milionów muzułmanów z Bliskiego Środkowego Wschodu i z północnej Afryki jest po prostu, graniczy z samobójstwem. I cywilizacyjnym, a być może nawet fizycznym. A być może nawet fizycznym, bo doniesienia stamtąd pokazują, że to nie są żadne żarty, że oni naprawdę ucinają głowy, a takie wyzwolone panie to ubierają w galabije i je zapędzają batogiem do haremu. Więc powiem tak, no dobrze by było, żeby chociaż na krótki czas pani Kazimiera Szczukówna i pani Magdalena Środa i pani Małgorzata Fuszara rzeczywiście tak trochę zostały przećwiczone kijem, to by lepiej doceniałyby bardziej te dobrodziejstwa cywilizacji łacińskiej, z których korzystają w tej chwili.